Cześć, Kuziom.
Siemka.
O, o, mam patyk.
A ja mam mie...
Aha, ty masz lepszą broń.
Really?
Hmm? O,
Kartka. A wiesz, co ja z tą kartką zrobię?
co?
Chce mi się siusiu.
Aha.
Tak. Dlatego... A...
Oh my god! Uwaga, uwaga!
Właśnie chciałem ci zadać to... Bierz śpiwory. Żeby nie...
Biorę.
Żeby nas... Dobra. Chodź do mnie. Szybko uciekaj!
O!
No! Huh. O. Ledwo, ledwo.
Miałeś. Dobra, ja się boję, ja się boję.
O. Co? Co to jest? To red... Coś? Spróbuję wejść.
Ja się boję, ja się...
O, o, o.
Ja się boję. Tyle powiem.
Uwaga, o!
Dzięki.
O, wiesz co, lepiej nie wychodź. Patrz. Dziwne, że tu jest piesek, a tam nie ma. Ej. Nie rozumiem kompletnie. O nie, znowu ten.
Uwaga, creeper!
Dobra, wiesz co?
Uwaga, zielone ogórki.
Uciekam stąd.
Wow, zorientowałeś się, ja też.
Aha, i chodź tu do mnie. Ła! O! Masz coś do jedzenia? <laughs> O, jak to boli.
Mam chleb. A chcesz?
Może być.
Ale bez masła. Bez masła Tortex. Ło, ło!
I tak, i tak nie lubię.
Ło! Tam jest lawa! Tu jest lawa!
I tak mnie to nie obchodzi. Ale ten prąd jest wielki. Dobra, szybciutko, szybciutko.
Kurde.
No, gościu.
No sorry, ale ty nie popiecha. Ech.
Ułatwiłem ci to na milion.
Nie no. Czekaj.
Chodź tutaj.
No idę. Czekaj, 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 czekaj.
A, godzinę później.
O, o. Okej, wyszłam.
Dobra, teraz.
Wyszłam już. No to chcesz tego chleba? Bo ja, ja jestem też głodny, ale mogę ci dać.
Daj, daj.
A ty mi coś dasz później, okej?
Kręcisz.
Ja, ja mam tylko zgniłe mięso. Aj.
Dobra, idziemy stąd.
Ja, aha, mięso z McDonalda, przepraszam. Dlaczego?
Dobra, chodź, uciekamy stąd i nic mnie już nie wystraszy.
A, rany!
Z wyjątkiem tego. Kto się drze?
Na pewno nie ja. Tyle powiem.
I na pe... O, skrzynka. Nie wiem. Dobra, otwórzmy, zobaczmy, co ma w... Albo nie, poczekaj. A, otwórzmy. Jakieś rzeczy. Chlebek. Spoko. O!
Co?
To.
Dlaczego zaczął padać deszcz i...
Wiesz co, mam nawet gdzieś ten domek. O, chodź na górę.
Dobra, wchodzę.
O, domek na drzewie.
Ta? To już idę.
Chyba.
Czekaj.
Nie wiem, co się ze mną dzieje, chyba zwariowałem. Tak szybko wszystko robię. Tak jakbym miał coś... Dobra.
O, naprawdę domek na drzewie.
Wiesz co?
Skrzynka.
Skrzy... Mm.
Jabłuszka.
Zestaw Happy Meal. Jaka pyszna ryba. Daj jeszcze jedną. A dobra, są dwie. Spróbuj.
Czekaj.
No jest... Po tym mięsie to to jest normalnie niebo w dupie.
O, pycha.
Co to za bydle?
Mmm, ale dobre. Co jest?
Ej, patrz, patrz jakie bydle.
Gdzie?
Nie mówię o tej rybie, mówię o tym!
O, what the fuck? Co to jest?
Ja tam idę. Znaczy, nie, nie żeby tylko zginąć, ale ja tam idę, bo mam już dość tego wszystkiego.
O, walnąłem wodę, całe szczęście.
Może spotkam tam jakiegoś gościa, który mnie w końcu zabije. Ile można być na tym zadupiu?
O! Ja nie wiem. Tyle ci powiem.
Dobra, chodź już.
O. Jest. Mam, mam kurczaka, jakby ktoś chciał. Później go może podgrzejemy.
Dobra. <gasps> Dziura.
Co to? Co to było?
Tu nie będzie bezpiecznie, chodź powoli. Ale muszę przyznać, że mają fajne miejscówki.
Masz jajko?
Nie, chodź tędy. Mam właśnie. Ale nie mamy patelni, żeby zrobić jajecznicę.
Ale zrobimy sobie jaj, jajka na bekonie. Pych.
Skąd weźmiesz bekon?
Yy, no, z zombiaka co?
Poczekaj, mam kompas? Mam. Zobaczyłem, w tej skrzynce było to. Jak coś. Kompas, to wędka i kilof. Ale kilof sobie wezmę. Patrz na to.
Mhm. To ja kopię.
Zniszczę to w środku, wiesz czemu?
Czemu?
Dobrze, że zniszczę to w środku. To jeszcze to wezmę.
O, kompas mi pomaga. Będzie mi wskazywał ciebie.
Co? To nie! To jest ta głowa, która mnie porwała. To jest ta głowa. Dokładnie. Ona tak wyglądała. Czarna. I takie oczy, takie... Biorę ją. Będę miał...
Ty. A ja biorę tą białą.
Wiesz co?
Ja biorę tą białą.
Nie chcę nic mówić, ale to chyba jedna z gorszych przygód. Powiesz, wiesz co, chodź tędy teraz.
Czekaj. Okej. O, spadłem. O, ale na tym, na tym, na tym bloku ciężko się chodzi.
Co to za hałasy znowuż? Mój Boże! Przepraszam, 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 tu nic nie ma. Kowal! Masz jakieś diamenty? O.
Nie mam patyk, jakby ktoś chciał. Uuu, diament. Ja nie mam, sorry.
Dobrze, wiesz co?
Co?
Prawie mi przestraszyłeś na zawał. Dobra. Uciekajmy stąd. Do tego domku na drzewie. I tam przeczekamy kolejną noc.
Dobrze.
A co będzie dalej, to ja już kompletnie nie wiem.
Okej. Wow. Gdzie jest nasz domek na drzewie? Tak w ogóle.
E, ale, ale co?
Gdzie jest nasz domek na drzewie?
Upiekaje.
Jupi! McDonald! Ło, pada deszcz.
Ej, pod tą maską byłeś w wodzie i nic nie robiłeś, spróbuję. Jakby coś jestem, mam teraz, jestem czarny.
A ja, jest, a ja, a ja jestem biały. Biała i...
Oczywiście nie jestem rasistą, no ale wiesz co?
Ale ty nie jesteś murzynem. Błagam, nie mów, że jesteś murzynem. Ja mam...
Jesteś rasistą. Gościu, nie bądź rasistą, to jest brzydko. Dobra, wiesz co? Ja idę do domku na drzewie i tutaj... No śpiwory raczej na liściach nie rozłożysz.
Oho.
Chyba że trochę te patyki poukładam. Tutaj się nie nadaje, musimy...
Kurde.
Dobra, jest trochę... trochę...
Jestem taki zmęczony, że nie mogę ledwie... Ledwie skaczę, jestem taki zmęczony. Ło, jestem... Nie mogę zjeść nic w ogóle. Chyba coś zjem, może zjem jabłuszko. Co robisz?
Piszę.
Dobrze, pisz. Uff. A ja sobie tu odpocznę.
O, fajny napis. Ale patrz tędy. Won. Dobra, wiesz co, rozkładam.
Okej, rozłóż. Ja biorę, ja biorę swoją poduszkę. O, masz. Okej.
Wiesz co, jeszcze zrobię toaletę, bo mi się strasznie chce ścigać. I coś z tym, wiesz co z tym robię papierkiem?
Co?
Lepiej się nie patrz.
Aha. A ja, ja chyba pójdę spać. No.
Ups, sorki.
No. Fuj, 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 fuj. Ja idę spać. Dobranoc.
Tu jest kibel. No to dobranoc. Ja poczekam na czatach.